Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony Myrzyn 456. W dzisiejszym odcinku będziemy rozrzucać obornik na mapie Kolonia 1990. Mam połączone raz, dwa, trzy, cztery pola. Taki to kawałek, tu stąd się zaczyna. I tu idzie taki obszerny kawałek, to jest moja gospa. I będziemy dzisiaj rozrzucać na tym kawałku obornik, tutaj oto tą ładowarką teleskopową, Johnem. Czwórka musi teraz już odpoczywać, ona już jest dziadek stary. Będziemy takim oto Johnem, z takim rozrzutnikiem będziemy rozrzucać. Przywoziłem sobie obornik tutaj na stertę. O, tutaj ładnie usypałem. No i co? I będziemy tu oto na tych polach rozrzucać obornik. Jeszcze raz zachęcam Was do łapkowania, subowania i dawania pozytywnych komentarzy. Więc co mi zostało, to iść już do rozgrywki. Więc do zobaczenia za chwilę. Tak więc już mamy, przejechaliśmy ładowarką, teraz idziemy po John Deere'ka. Naszego bydlaka. Tutaj o 6420S. Sobie elegancko wchodzimy. Zamkniemy sobie drzwi. O, odpalimy. Weźmiemy kierownicę do siebie. O, wałek 1500 obrotów. O, tu jest podniesiony, tak, tu jest podczepiony. Szybę sobie zamkniemy. No, co możemy ruszać? O, jesteśmy. A po co go się, niech się rozgrzewa. No to teraz tak, wychodzimy z sprzęciora. Wchodzimy w tablareczkę i sypiemy pierwszą łyżkę.
Piszcie w komentarzu, czy to wam też się lepiej sypie łyżką, czy widłami. Dla mnie się lepiej łyżką nakłada. Znaczy, no mniej pieniędzy tracisz, bo możesz sobie nałożyć obornik i możesz sobie na przykład ziarno przerzucić czy coś takiego. A widłami to tylko obornik przeważnie nałożyć, jak to się mówi, belę. A belę sobie nakładam 60, więc tak jakby sztaparka tylko służy mi do ładowania czegoś, a 60 do odbierania bel. Znaczy tu do 60. No, już mam pierwszy rozrzutnik załadowany. Wsiadamy w Johna. No, sobie zamkniemy. Wałek. Dobra, chyba wszystko jest. To jedziemy. Mam nadzieję, że John sobie poradzi. Przeważnie to czwórka jeździła. No i najpierw trzeba rozłożyć. Nie, zapomniałem. O, i włączamy. I jedziemy powolutku. Na tym temacie.
Trochę dużo na tego obornika schodzi, ale to dobrze, mamy dużo obornika. Mam nadzieję, że starczy. Jeśli chcecie odcinek z orki, tych oto pól, to wpiszcie w komentarzu hashtag chcemy orkę. To będzie wtedy kolejny odcinek z orki. Jeśli oczywiście chcecie. Piszcie w komentarzach jakieś pytania, jak macie. Nie krępujcie się, odpowiem. Mam nadzieję, że na wszystkie. Udostępniajcie ten kanał. Dawajcie ludziom linki. Uciekaj. Dawajcie ludziom linki do mojego kanału. Niech subskrybują. Bo chciałbym mieć trochę więcej subskrypcji niż mam. Jeśli Wam się podobają te odcinki, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i pozytywny komentarz oczywiście. Pozdrawiam mojego kolegę Michała Gruchałę, który mnie motywuje do nagrywania odcinków. Jest moim widzem. Ogląda moje odcinki. No i tak ogólnie mnie motywuje.
Generalnie to już to jest przedostatni rozrzutnik. Są mi tylko te długie pasy do rozrzucenia. I wtedy będzie już fajne. Już jest noc ciemna. 22:30. No nic, musimy rozrzucić dzisiaj, bo jutro nie będzie czasu. Bo jutro pewnie będę się brał już za orkę. I wtedy będzie sianie. Zobaczymy, jak to z czasem wyjdzie. Więc jak chcecie, żebym nagrał orkę, to wpiszcie hashtag chcę orkę. No. Więc tak. Tutaj rozrzucamy sobie John Deere'kiem elegancko, jedziemy. 16 na godzinę, 17. I mamy wrzucony. Obornik mam od sąsiada, od byczków. Jechałem moim cwel wagonem, znaczy tak jak to się nazywa, moja przyczepa dwoma cwel wagonami. Dzisiaj porozrzucę wszystkie oborniki, to wam pokażę ten cwel wagony, bo jeździła czwórka i John Deere jeździł. Teraz gdzie jest pole, to drzewo. Bo ogólnie jeździła czwórka i John Deere. Z obornika, ale widać, tu już nie ma obornika. Mam jeszcze jedno pole, gdzie jest ten obornik. To troszkę dalej. Więc będziemy jechali jeszcze na inne pole. Załadować się do pełna i powinno nam starczyć. Znaczy mamy na kilku polach jeszcze ten obornik, ale będziemy jechali na jedno. No to zobaczymy się na polu. Jak widać, saparką już dojechałem na to pole. Teraz wsiadamy w Johna i jedziemy na to też pole. O, John Deere'kę. Po drodze wam pokażę moje cweli wagony.
O, teraz są cztery przyczepy podłączone wszystko do siebie. Bo jak woziłem, to podczepiłem pod siebie i potrzeba większej artylerii, żeby je pociągnąć. O, tu są. Stoją na poboczu. Czemu cwel wagony? O. No, zobaczcie sobie rejestrację. Cwel wagon ten, a ta ma tylko cwel. Te są, znaczy ta, nie wiem jaką ma rejestrację, chyba nie ma żadnej, no. Te dwie ostatnie nie ma żadnej. Ale to woził John Deere, a to woziła czwórka. Dawała sobie radę pod każdą górę, więc czwórka jest silna. W ogóle zauważyłem, że czwórka ma większą siłę od szóstki mokrzynowskiej. Jest taka ciekawostka. Tu pewnie zostanie jeszcze obornika, ale to będzie następny rok. Tyle to się tą kupę ominie. No. Także będziemy już kończyć z tym obornikiem w końcu. Będziemy mieli już wszystko zagnojone. Jakby ktoś wiedział, jaki jest mod, żeby mieć naklejkę na ciągniku ZMDK, to bym był bardzo wdzięczny, jakby ktoś podesłał link. Ja tu tyle zobaczę. Dobra. Jedziemy. O. I wjeżdżamy na asfalcik. I ogień.
No, pod górę wyprzedzamy. Niebezpiecznie. No cóż, przyspieszymy. Zaraz całkowicie ciemno będzie. Więc no, ogień, żeby nikt tu poza górki nie wyjechał. Na szczęście nikogo nie ma. O, przepraszam. No to sobie dokończymy ten przejazd. Przejdziemy ostatni przejazd. Będziemy mieli skończony. Się tylko latarką wrócić do domu. I skończony. Tu zostało 60%. Uff, ale można już wrócić do domu. A tu jeszcze mamy pole. To też jeszcze o, pole rozrzucę. Znaczy na to pole rozrzucę. Aha, tu będę jechał. Tu potem oramy. Przejedziemy naokoło kilka razy. Żeby było zagnojone.
W ogóle John Deere sobie zarobiście radzi z tym rozrzutnikiem nowym. Znaczy nowym, no innym. Fajnie się nim robi. Jakoś tak szybciej ta praca idzie. John Deere'kiem. To na koszem. Oho. Tu przez środek przejedziemy. Dobrze to ogarnąć. No, ja już mam rozrzucone wszystko, więc... Oh, w końcu koniec. Co znowu zawadziłem? No nic. To będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Na razie. Cześć!